Od poziomu B dwa do C jeden w języku angielskim, czyli jak przenieść swoje umiejętności języka biznesowego na wyższy poziom. Otóż, jeśli chodzi o osoby, którymi ja pracuję, to są dwie grupy osób. Pierwsza grupa to są osoby, które są bardzo ambitne, profesjonaliści, którzy chcą, żeby ich umiejętności, kompetencje językowe dorównywały innym kompetencjom zawodowym, które mają. Zatem te osoby będą potrzebowały specyficznego podejścia. Druga grupa osób to są osoby, które są często <laughs> spanikowane tym, że dostały awans albo chcą aplikować o inną pracę, ale to będzie wymagało od nich wyższego poziomu języka angielskiego. Zatem obie grupy będą wymagały zupełnie innego podejścia. Pierwsza grupa osób, czyli ci ambitni profesjonaliści, którzy już mówią bardzo szybko, bardzo pewnie i płynnie, zwykle domagają się tego, żeby wzbogacić ich język. Chcą mówić bardziej rozbudowanym angielskim, potrzebują bardziej zaawansowanych struktur gramatycznych, potrzebują idiomów, synonimów, przysłówków, przymiotników na wyższym poziomie, czyli to już nie są słowa takie ogólnie używane, ale jest to już taki wyszukany język biznesowy. Ale nie tylko, bo jest pewna porcja idiomów biznesowych, którymi posługuje się właśnie środowisko biznesu. I te osoby będą chciały poznać jak najwięcej takich idiomów, również czasowników złożonych, czyli phrasal verbs, po to, żeby brzmieć już tak jak native speakers. Oczywiście nie znaczy to, że te osoby nie popełniają żadnych błędów gramatycznych. Owszem, popełniają je i będą dążyły do tego, żeby te błędy, zwłaszcza te podstawowe, wyeliminować z ich wypowiedzi. Natomiast gru-, druga grupa osób to są osoby, właśnie tak jak powiedziałam, które zostały zaskoczone tym, że na przykład firma stała się organizacją międzynarodową i oni potrzebują po prostu przyspieszyć swój postęp językowy. Zatem tutaj będzie potrzebne nie tylko rozbudowanie tych zasobów, ale ich zbudowanie. Więc będziemy dążyć do tego, żeby gramatyka była poprawna i żeby dorzucić jeszcze takie struktury, które są ważne, ale przede wszystkim tutaj będzie praca na słownictwie, na znajomości słów biznesowych. I teraz, co to znaczy ten wyższy poziom języka? Otóż na początkowych etapach e, nauki języka tworzymy taką strukturę, taki szkielet i budujemy gramatykę na tych solidnych podstawach gramatycznych i tu już nie powinno być błędów, e, jeśli chodzi o te wyższe poziomy oczywiście, te błędy należy szybko wyeliminować. Natomiast, tak jak powiedziałam, na tych po-, podstawowych poziomach angielskiego budujemy szkielet gramatyczny, czyli podstawową strukturę i dorzucamy do tego słownictwo. Na początku jest to słownictwo takie ogólnodostępne, ogólnie używane, A później możemy to słownictwo już rozbudowywać, dodawać synonimy, czyli zamiast prostego słowa, takiego z elementary level, dodajemy synonim wyższego poziomu zaawansowania. I im wyżej, tym więcej tych synonimów powinniśmy opanować. Na coraz wyższym poziomie, czyli zasada jest taka, czyli im wyżej, tym więcej metafor, synonimów, idiomów, phrasal verbs, czyli tego wszystkiego, co właśnie wzbogaca ten język. Na tym polega właśnie nauka krok po kroku. I teraz, jeśli chodzi o te wyrażenia takie typu phrasal verbs, e, idioms, e, to możesz sprawdzić mój kurs na przykład o phrasal verbs, który przygotowałam i tam jest siedemdziesiąt właśnie takich czasowników frazowych. W opisie do tego odcinka dostaniesz oczywiście wszystkie namiary, linki. Natomiast drugi kurs, który Ci bardzo polecam, to są conditionals, gdzie właśnie wzmocnisz, wzbogacisz swoją wiedzę dotyczącą tej struktury gramatycznej, która jest niezmiernie przydatna na wyższych poziomach. I teraz, jeśli chodzi o właśnie rozwijanie biznesowego angielskiego, to tutaj musisz się skupić na tym, żeby znajomość swojego języka wzbogacić o właśnie takie bardziej wyszukane słówka i dodać do nich idiomy, które są rzeczywiście używane w kontekście biznesowym. Nie jest to sprawa prosta, bo trzeba je po prostu wybrać, wyłapać. Natomiast ja już je dla Ciebie przygotowałam i tutaj masz szkolenie, które teraz jest ogólnie dostępne w promocji. Nie wiem, kiedy oglądasz ten odcinek, ale w momencie, kiedy go nagrywam, to szkolenie, które podaje porcję taką przyswajalną idiomów, jest obecnie w zniżonej cenie. Także z moją pomocą możesz rozbudować swój system, począwszy od phrasal verbs poprzez conditionals czy właśnie idiomy. I na bazie tych szkoleń, które dla Ciebie przygotowałam, szybko przejdziesz z B dwa do C jeden, dodając właśnie te elementy do swojej wypowiedzi. Jeśli jeszcze nie czujesz się pewnie w języku, możesz to robić bardzo stopniowo, krok po kroku. Nie możesz wszystkiego robić naraz, więc z tej porcji wyrażeń, które dla Ciebie przygotowałam, możesz sobie wybierać jedno wyrażenie, dwa i stopniowo wprowadzać je do swojego języka, bo nauka słownictwa to nie tylko opanowanie jak największej ilości liczby słów, ale to wprowadzenie tych słów do Twojego zasobu, do tej tak zwanej aktywnej już znajomości słówka. Także wszystko po kroku, baby steps, ale do przodu. Buduj swój biznesowy angielski od B dwa do C jeden i wyżej z właśnie idiomami, phrasal verbs i metaforami, synonimami różnych słów, które już znasz. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia wkrótce.